Japońska Margaret Thatcher, Trump w spódnicy, Giorgia Meloni kraju kwitnącej wiśni. Pani Sanae Takaichi została pierwszym w historii tego kraju premierem kobietą. No i to już jest oczywiście ogromna zmiana dla Japonii, bo nikt chyba nawet do tej pory sobie nie wyobrażał, że to możliwe. No ale zmian może być dużo więcej, dlatego że pani Takaichi jest, używając ulubionego e, zwrotu liberalnych mediów na całym świecie, skrajnie prawicowa. No, jest konserwatywna. Natomiast to nie jest tylko to. No, robiła różne rzeczy. Była między innymi perkusistką w zespole heavy metalowym. Oprócz tego jest zwolenniczką pozostawienia prawa, albo może nie jest zwolenniczką zmiany prawa, które obowiązuje w Japonii, że małżonkowie muszą mieć to samo nazwisko, tyle że ona je stosuje po swojemu. Nowoczesne japońskie kobiety z jednej strony cieszą się, że w końcu kobietom, a właściwie tej jednej, udało się przebić japoński szklany sufit władzy, no ale z drugiej strony cieszą się tak nie do końca.
Już od dwudziestego października nowe desery Skyrnik z chia od FRULOVE. Kremowy deser, który dostarczy Ci białka i smaku na cały dzień.
Twoje pieniądze mogą pracować na dodatkową emeryturę dzięki I K E oraz I K Z E w X T B.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Spotkaj Kanał Zero na Krynica Forum dwa tysiące dwadzieścia pięć, dwudziesty ósmy trzydziestego października. Z kodem kanał zero kup bilety trzydzieści procent taniej. krynica forum kropka p l.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
To jest historyczna chwila dla Japonii, ale nie była to chwila oczywista, dlatego że Sanae Takaichi tylko niewielką wygraną w Izbie Niższej Parlamentu i też niewiele większą wygraną w drugiej turze w Izbie Wyższej zdobyła tę władzę. No ale tak koniec końców do podręczników historii zostanie wpisana właśnie jako pierwsza kobieta premier Japonii.
右の結果、高市早苗君を衆議院規則だいじゅうはち条だいに項により、本院において内閣総理大臣に指名することに決まりました。
Jak piszą liberalne media, będzie to rząd skrajnie prawicowy. Te mniej liberalne mówią o tym, że będzie rząd konserwatywno-prawicowy, no ale na pewno będzie to rząd koalicyjny. Partia pani Takaichi to jest partia liberalno-demokratyczna, no i tu nie ma żadnego zaskoczenia, dlatego że ta partia od wielu lat w Japonii dzierży władzę, a premier z tej partii wywodzi się od czasów Shinzo Abe, który przejął władzę kilkanaście lat temu.
No ale w tym momencie potrzeba koalicjanta. Tym koalicjantem jest Partia Innowacji, która jest uważana za centroprawicową.
あのすべての項目において、まあ、文言もそうだし、そして最終の解釈、そして、えー、期日等も含めて、あの最終の調整、詰めを行っていくと。
No to w takim razie gdzie jest ta skrajność? Skrajnie prawicowa mianowicie ma być wedle niektórych pani premier jako taka. No ale część osób, przysłuchując się jej przemówieniom, słyszy tam echa, no nazwijmy to słów, które dobiegają do Japonii zza Oceanu Spokojnego, mianowicie na przykład w tematach imigracyjnych niektórzy słyszą Donalda Trumpa.
この政策は、まあ、一旦考え直さなあきません。経済的で、経済的な動機でやってきて難民を主張する人、えきちんとお帰りをいただきます。また、不法滞在の人たちにも厳格に法律を。
Konserwatyści widzą w niej ratunek dla Japonii, ale będzie to dość skomplikowany proces, żeby uratować pewne gałęzie japońskiej gospodarki, dlatego że właśnie ta gospodarka, która była przez wiele lat rozpędzona, zaczęła bardzo mocno spowalniać. No i to jest jakby pierwsza rzecz, którą nowa pani premier obiecała, że naprawi, a przynajmniej postara się naprawić. Szanse na to jakieś są, dlatego że już po samej takiej deklaracji giełda zareagowała żywiołowo i pozytywnie. Polityki uczyła się zresztą od premiera Shinzo Abe, była tam ministrem w jego rządzie. No a Shinzo Abe był takim legendarnym japońskim premierem, a do legendy właśnie przeszedł nie tylko ze względu na prowadzoną przez siebie politykę, no ale także przez tragiczną śmierć w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kiedy to zginął w zamachu.
Takaichi is a conservative nationalist. She is a disciple of former Prime Minister Shinzo Abe. Also, a big fan of former British leader Margaret Thatcher. In fact, many Japanese are dubbing Takaichi the Iron Lady of Japan.
Wzorem Shinzo Abe chce też wzmocnić samoobronę Japonii i zwiększyć budżet na wojsko do dwóch procent P K B. No ale będzie miała też wiele innych zadań, mianowicie będzie musiała sobie poradzić z kryzysem demograficznym, no bo taki kryzys dotyka już chyba w tym momencie wszystkie rozwinięte kraje na całym świecie. No a nie będzie to proste. Feministki miały nadzieję, że jak kobieta w końcu zostanie premierem w Japonii, no to rozwiąże większość problem, problemów, które one uważają za problemy. Natomiast akurat pani, e, pani premier nie będzie miała takich pomysłów, dlatego że no, jednym z takich problemów jest prawo, które już od wielu lat, a nawet wieków trwa w Japonii, że kobieta, która wychodzi za mąż, musi przyjąć nazwisko męża.
She opposes changing a nineteenth century law that forces married couples to share the same surname, a rule that overwhelmingly affects women.
Ale ktoś mógłby powiedzieć, hola hola, przecież pani Sanae Takaichi pozostała przy własnym nazwisku, mimo dwukrotnego ślubu.
No i jakby ktoś tak powiedział, to i miałby rację, i by jej zarazem nie miał. Sprawa jest dość prosta, a, ale nie, nie chodzi o to, że poślubiła kogoś ze swojej rodziny albo kogoś, kto ma takie samo e, nazwisko, powiedzmy przez e, zupełny przypadek. No, po prostu dwukrotnie brała ślub z jednym mężczyzną i pan Taku Yamamoto był mężem pani Takaichi od dwa tysiące czwartego do dwa tysiące siedemnastego, po czym się rozwiedli. No a później w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wzięli ślub po raz kolejny. No ale pan Yamamoto wziął nie tylko ślub z panią Takaichi, ale wziął sobie też jej nazwisko. Poznali się w partii, były polityk partii liberalno-demokratycznej uznał jednak w pewnym momencie, że kariera żony rozwija się szybciej niż jego i postanowił usunąć się w cień tej kariery żony.
非常に稀なケースじゃないかと思うんですね。
そうですね。
えー、大臣と副大臣をね、ご夫婦で兼ねるっていうのは、おそらく初めてのケースじゃないかと思う。
うん。ちょっと記憶にありませんね。
どうですか。
と思いますね。ああ、そうですか。
ねえ。だからその意味でも非常に注目されるんじゃないですかね。
To może i jest kontrowersyjne, ale oczywiście dużo więcej kontrowersji wywołały inne rzeczy. Na przykład e, częste wizyty pani Takaichi w jednej z, ze świątyń w Tokio. Fakt, że jakiś polityk idzie do świątyni, oczywiście kontrowersyjne sam, samo w sobie nie jest. No, z drugiej zaś strony była to świątynia, gdzie czci się poległych żołnierzy służących cesarzowi. To też nie jest oczywiście nic kontrowersyjnego, no tyle, że akurat to była świątynia Yasukuni. No a są tam pochowani między innymi żołnierze z drugiej wojny światowej. A przypominam, że Japonia akurat podczas drugiej wojny światowej była po stronie hitlerowskich Niemiec. No a ci żołnierze, którzy między innymi są tam czczeni, zostali uznani za zbrodniarzy wojennych.
Takaichi has also visited Tokyo's controversial Yasukuni Shrine in the past, a temple where Japan's war criminals from the Second World War are celebrated.
Szefowa rządu powiedziała kiedyś, że jak faktycznie by została premierem, no to takie wizyty będzie musiała ograniczyć, dlatego że to nie jest tylko kontrowersyjne w samej Japonii, no ale przede wszystkim może rodzić pewne międzynarodowe zadrażnienia, dlatego że o skandalicznym zachowaniu japońskich polityków odwiedzających te świątynie mówią i Chińczycy, i Koreańczycy, dlatego że no, znowu przypominamy drugą wojnę światową, te walki między Japonią a krajami na kontynencie azjatyckim też były bardzo mocno krwawe. No dobrze, a za co wyborcy mogą panią premier lubić? Na pewno mogą ją lubić za to, że jak to kobieta pracująca żadnej pracy się nie boi.
Takaichi was a heavy metal drummer, a scuba diver, a car fanatic, and a television host.
Nie jest feministką, uważa, że nie parytety, a osiągnięcia decydują o sukcesie. No i zresztą sama swoją karierą polityczną raczej pokazuje, że jej osiągnięcia, a nie parytety doprowadziły ją na czoło japońskiego rządu.
Mówi i za nią mówi to całe jej środowisko, że jest bez wątpienia pierwszą w historii kobietą premier w Japonii. No a tylko od ciężkiej pracy i talentu innych kobiet zależy, czy będzie ostatnią. Na razie niektóre inne kobiety widzą w niej zagrożenie. Zagrożenie tego wszystkiego, co do tej pory na fali takiego ruchu lewicowego udało im się e, osiągnąć. Z drugiej strony politycy prawicowi na całym świecie widzą w niej dowód na to, że nie tylko Europa czy Ameryka skręca w prawo, ale że generalnie jest to taki ruch, który widać na całym świecie. No a ci wyborcy, którzy tak na co dzień za bardzo polityką się nie interesują, widzą w niej szansę na to, żeby pokazać światu i może przełamać pewne bariery i pokazać, że Japonia jednak idzie do przodu i nie zamyka świata polityki przed kobietami. No a na koniec mam jeszcze takie małe ogłoszenie, to znaczy zaproszenie właściwie. Zapraszam do Krynicy, gdzie możemy się zobaczyć między dwudziestym ósmym a trzydziestym października, czyli już w przyszłym tygodniu, bo Kanał Zero został patronem medialnym Krynica Forum dwa tysiące dwadzieścia pięć. No i tam już bez parytetów będą kobiety, które nie, nie dostały parytetów, ale osiągnęły sukces ciężką pracą. Mówię o sobie, mówię o Arlecie. Ja będę miała taki panel dotyczący Stanów Zjednoczonych. Oczywiście w panelach międzynarodowych, które będzie prowadzić między innymi Arleta, na pewno temat pani premier Japonii gdzieś się pojawi. Będziemy też z Arletą prowadzić poranek. To tak, to będzie nowe doświadczenie i mam nadzieję, że ciekawe nie tylko dla nas, ale też dla was. Co ciekawsze rzeczy będziemy transmitować na kanale. A jak chcecie nas spotkać osobiście, to zapraszam do Krynicy i mamy dla was kod ze zniżką na bilety nawet do trzydziestu procent. Trzeba wpisać kanał zero pisane razem, bez polskich liter, trzydzieści. No i y, trzeba się zarejestrować najpierw na stronie krynica forum pisane razem kropka p l. I to już wszystko. Dziękuję i mam nadzieję, że się widzimy w Krynicy.
Już od dwudziestego października nowe desery Skyrnik z chia od FRULOVE. Kremowy deser, który dostarczy Ci białka i smaku na cały dzień.
Twoje pieniądze mogą pracować na dodatkową emeryturę dzięki I K E oraz I K Z E w X T B.
Zarabiaj na każdym zakupie z kartą Zen. Odkryj nasz unikalny system Moneyback.
Spotkaj Kanał Zero na Krynica Forum dwa tysiące dwadzieścia pięć, dwudziesty ósmy trzydziestego października. Z kodem kanał zero kup bilety trzydzieści procent taniej. krynica forum kropka p l.
Partnerem strategicznym kanału Zero jest Kuchnia Wikinga, największy dostawca dań gotowych w całej Polsce.
Kolekcja kanału Zero już dostępna. Zamów na zero sklep kropka p l.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.